Dzień dobry, witam serdecznie, zapraszam na bardzo specjalny odcinek. Tym razem jestem na Torze Poznań, gdzie odbywa się kolejna edycja Gran Turismo Polonia. Mam nadzieję, że w tym odcinku pokażę Wam, co można poczuć, odwiedzając tego typu imprezę. Być może zachęcę Was do udziału w niej jako kierowca. No i mam nadzieję, przekażę wszelkie emocje, które ja czuję podczas wizyty na torze. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy jednak od podstaw, od genezy powstania tej imprezy i odpowiem Wam na pytanie, dlaczego jest tutaj tyle Porsche 911. Otóż La Familia, która zrzesza właścicieli supersportowych samochodów, liczy 4,5 tysiąca członków, przy czym prawie połowa, 1933 osoby, wzięły udział w co najmniej jednej imprezie organizowanej rok temu przez Gran Turismo Events. Tych imprez jest wiele, nie chodzi tylko o wyjazd na tor w Poznaniu, za chwilę o tym powiem szerzej, ale jak możecie zauważyć, patrząc na rejestrację, najczęściej zobaczycie tutaj rejestrację ze Szwecji oraz z Polski. Prawie 2000 członków La Familia pochodzi ze Szwecji, na drugim miejscu jest Polska, 580 osób, troszkę jest Norwegów, Niemców, ogólnie mieszanka wielokulturowa. Łączy ich jedno: pasja do samochodów, pasja do ścigania się, pasja do zwiedzania pięknych miejsc. Jeśli chodzi o samochody członków La Familia, Porsche jest numerem 1. 1329 samochodów jest ze Stuttgartu. Następnie Ferrari, tutaj zauważyłem F8 Tributo, 760 aut pochodzi od producenta z Maranello, na następnym miejscu jest Lamborghini. Oczywiście jest dużo więcej ciekawych samochodów, ale to są te najpopularniejsze. Przy okazji właśnie pierwszy raz w życiu chyba widzę F8 Tributo, następca Ferrari 488 i wiecie co? To jest hardcore. Ten samochód ma 720 koni mechanicznych, 770 Nm momentu obrotowego, a więc naprawdę hardkorowa zabawka na tor. Pojawiły się również takie mniejsze, lżejsze samochody, ale widziałem, ten samochodzik ścigał się na równi z Audi R8.
O, jaka szkoda, że ten Mercedes jest już na przyczepce. Powiem Wam, że miałem okazję go usłyszeć w akcji i mam nadzieję, że pojawi się ponownie na torze. Chciałbym podzielić się z Wami tym dźwiękiem, chociaż nic nie zastąpi dźwięku na żywo. A tak przy okazji, wiecie co? Ostatni raz na torze Poznań to chyba byłem jakieś 12 lat temu na wyścigach motocyklowych. Kiedyś bywałem tutaj regularnie, potem troszeczkę się zmieniło. Wiem, że mieszkańcy miejscowości obok strasznie narzekali, że tu jest głośno. A wiecie co? Tam obok jest lotnisko. Wiecie co? Pomimo tak długiej nieobecności na torze, nadal pamiętam nazwy tych zakrętów. A więc zakręt numer 2 to zakręt Sławińskiego, jedynka to była duża patelnia, tam dalej jest mała patelnia pod trybunkami, pod wiaduktem, tam za chwilę jeszcze przejdziemy.
Piękny dźwięk to jedno, osiągi to drugie. Najczęściej te dwa aspekty idą z sobą w parze, ale tutaj jak widzicie jeździ sobie Tesla trójka, prawdopodobnie w tej najmocniejszej odmianie i daje, przyznam, radę. Teraz jest na kółku zjazdowym, ale widziałem to auto wcześniej i naprawdę nie potrzeba dźwięku, aby mieć mnóstwo frajdy. Dzień na torze to nie tylko super samochody, to również pyszne jedzenie. Gran Turismo naprawdę dba o osoby biorące udział w tych wydarzeniach i powiem, że jest w czym wybierać. Pora kończyć lunch i zauważyłem, że pojawiło się kilka nowych samochodów. Być może niektórzy z kierowców preferują jazdę dopiero po południu. Ach, ten tor Poznań. Idę dalej, idę i widzę, nic się tutaj nie zmieniło. Wzdłuż toru mamy takie ścieżki, jakie były kilkanaście lat temu, ale nie zrozumcie mnie źle. To dobrze. Można przynajmniej dojść w wiele ciekawych miejsc, spojrzeć na samochody czy motocykle, jeżeli się takowe ścigają, z naprawdę dogodnej perspektywy.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Dla ciekawskich osób, słuchajcie, to nie są jakieś wyścigi mierzone na czas, kto wygra, tylko po prostu jazda na torze dla fanu. Oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, tego typu impreza odbywa się na torze Poznań i na dwóch innych torach, w Spa w Belgii oraz na Nürburgringu w Niemczech. O, pojawiło się również jakieś V12. Większość tych Porszawek to oczywiście boksery sześciocylindrowe, Ferrari raczej V8, jeśli chodzi o 488, Lamborghini V10, V12 zbytnio nie ma, ale jednak pojawiło się Ferrari i widziałem jeszcze Aventadora S Roadster. Ale czy będą te samochody jeździły? Zobaczymy za chwilę. Wyjazdy torowe to jedno. Gran Turismo Events organizuje również wyjazdy typu road trip, czyli wsiadacie w super sportowy samochód, nawet jeżeli go nie macie, to Gran Turismo Events go wam wynajmie. I możecie pojechać na przykład do Francji, Szwajcarii, Austrii, Czarnogóry i Chorwacji. Naprawdę liczba miejsc, które można zwiedzić, będąc członkiem tego ekskluzywnego klubu, jest długa. Tak więc na co czekacie? Życie jest jedno.
Jestem teraz w moim ulubionym miejscu na torze Poznań. Jestem na wiadukcie mostku, a jest to moje ulubione miejsce z trzech powodów. Po pierwsze, aspekt wizualny. Tutaj naprawdę te samochody są blisko. Po drugie, aspekt akustyczny. To echo spod tego mostu wiaduktu tak się niesie, że lepiej być nie może. I aspekt numer 3 to wibracje. Tutaj wręcz czuć na tym moście, jakie silniki mają zamontowane te samochody. Patrzcie, przez takie chaszcze dla Was chodzę, żeby nagrać jak najlepsze ujęcia. Złoty 59 to czas tego Lotusa. To jest chyba auto, które pokonało dzisiaj najwięcej okrążeń. Track day powoli dobiega końca. Zaraz przenosimy się do centrum Poznania, ale jak to często bywa, pod koniec odcinka powiem Wam, ile trzeba zapłacić, aby móc wziąć udział w takim evencie. A więc cena to 2800 euro. W to wliczony jest hotel w Warszawie, hotel w Poznaniu i oczywiście zabawa na torze. Tak dobrze słyszeliście, w grę wchodzi jeszcze pobyt w Warszawie, gdyż ta impreza rozpoczęła się kilka dni temu. Następnie kawalkada tych sportowych samochodów przemierzyła Polskę, aby zawitać w stolicy Wielkopolski. Gdyby ktoś z Was chciał prosto przyjechać do Poznania, cena spada do 2200 euro. Sprawdźcie stronę Gran Turismo Events, link jest w opisie pod filmem. Być może znajdziecie jakiś event dopasowany Do Was. A powiem Wam, że są również takie naprawdę hardkorowe tripy, jak wycieczka helikopterami do Czarnobyla. Wieczór po 20, centrum Poznania. Pora na kolację, pora uzupełnić brakujące płyny i w restauracji Tapas jest kolacja dla uczestników dzisiejszego eventu. Co prawda nie ma tutaj zbyt wielu samochodów, z chęcią zobaczyłbym tutaj gdzieś jakąś plejadę wystawionych super aut, które brały udział w dzisiejszym wydarzeniu, ale z tego co widzicie jest tylko Maserati. Za nim jest Aventador, który jednak nie pojawił się na torze, przynajmniej po nim nie jeździł, być może jest zarezerwowany na jutro. Spójrzcie. Wiecie co? Tak osobiście mi się bardziej SK podoba. Myślę, że ta różnica w przednim spoilerze robi naprawdę robotę. Za Aventadorem jest jeszcze Lotus i to jest w zasadzie wszystko, jeśli chodzi o auta. Chociaż zaraz podejdę jeszcze pod hotel, gdzie śpią uczestnicy tej imprezy i zobaczę, czy wystawione są tam wszystkie auta, czy może użytkownicy sobie jeżdżą gdzieś wieczorem jeszcze po mieście. Wszystkie auta śpią już spokojnie, mnie prawie nie widać, a to oznacza, że pora kończyć odcinek. Dziękuję bardzo, do zobaczenia w kolejnych produkcjach i być może na kolejnych tego typu wydarzeniach. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!